Słońce powoli chyliło się ku zachodowi nad Krakowem, malując zabytkowe kamienice ciepłymi, złotawymi odcieniami. Taksi sunęło przez zatłoczone ulice miasta, które tętniło życiem na każdym rogu, w swoim charakterystycznym, nieco chaotycznym rytmie. Anna siedziała obok córki, Ewy, i nie przestawała mówić, pełna entuzjazmu na myśl o nowym początku, który ich czekał. Kropka. Wszystko się zmieni, Ewa, mówiła, spoglądając na nią z promiennym uśmiechem. Będziesz miała mnóstwo szans, poznasz niesamowitych ludzi. Jestem pewna, że pokochasz to miejsce. Ewa próbowała odwzajemnić uśmiech, ale w środku czuła coś zupełnie innego. Od kiedy matka wyszła za mąż za Krzysztofa, jej spojrzenie na świat zdawało się dryfować gdzieś w sferze iluzji, jakby on był kluczem do całej układanki ich życia. Dla Anny Krzysztof był bezpiecznym portem, idealnym towarzyszem. Ale Ewa? Ona nigdy do końca mu nie ufała. Krzysztof nigdy nie zrobił niczego jawnie złego. Zawsze był uprzejmy, pomocny, dbał o rodzinę, przynajmniej na pokaz. Jednak coś w jego oczach, w tych krótkich momentach, kiedy spoglądał na Ewę zbyt długo, powodowało u niej niepokój. Małe gesty, jak przypadkowe dotknięcia ramienia czy ręka na plecach pod pretekstem odgarniania włosów, niby nic, a jednak nie do końca przypadkowe. Teraz mieli dzielić z nim małe mieszkanie na krakowskim Kazimierzu, za ciasne na trzy osoby. Gdy dotarli na miejsce, Ewa poczuła mieszankę ulgi i duszności. Kartony stały w rogu, a łóżko było już rozstawione, jedno, wspólne. Matka nalegała, by spać razem, Anna po jednej stronie, Krzysztof po drugiej, a Ewa po środku. Nie było innej opcji. Pierwsza noc była torturą. Nie tylko z powodu dusznego powietrza, które wdzierało się przez uchylone okno, ale też przez bliskość ciał. Gdy Krzysztof się poruszał, materac lekko się uginał, a Ewa napinała się, próbując ignorować narastające napięcie. Jednak wtedy poczuła delikatne muśnięcie na nodze, przez cienką tkaninę piżamy. Zamarła. Może to był przypadek, ale wewnętrzny głos mówił jej, że nie. Kropka Następnego poranka wszystko wyglądało normalnie. Matka z uśmiechem parzyła kawę, podekscytowana planowaniem nowego życia, a Krzysztof czytał gazetę, popijając espresso. Ale Ewa nie mogła wyrzucić z głowy tego, co czuła poprzedniej nocy. Kropka, I znów się to powtórzyło. Gdy sięgnęła po filiżankę, jego ręka powoli przesunęła się na jej talię. Oddech zatrzymał jej się na moment. Nie cofnął dłoni od razu. Zamarła, a potem on z uśmiechem wrócił do kawy, jakby nic się nie stało. Po południu Krzysztof nalegał, by pomóc jej wybrać ubranie na rozmowę kwalifikacyjną. Musisz pokazać pewność siebie, Ewa, powiedział, stając za nią i poprawiając kołnierzyk koszuli. Jego palce dotknęły jej skóry, a ona na chwilę zatrzymała oddech. Cisza między nimi zrobiła się ciężka. Kropka, Teraz tak, mruknął z zadowoleniem. Ewa gwałtownie się obróciła, zabrała swoje rzeczy i wyszła na zewnątrz. Potrzebowała powietrza. Rozmowa kwalifikacyjna poszła fatalnie.
Myśli uciekały gdzieś daleko, utkwiły w niechcianych uczuciach, których nie potrafiła zignorować. Po powrocie do mieszkania matka była wyczerpana i poszła odpocząć, ale Krzysztof nie dawał za wygraną. Kropka, pójdziemy na spacer, dobrze ci zrobi, zaproponował z pewnym siebie tonem. Kropka, szli zatłoczonymi ulicami Kazimierza, a on mówił, jakby naprawdę troszczył się o jej samopoczucie. Ewa starała się trzymać na dystans, ale wtedy jego dłoń przypadkowo musnęła jej rękę. Myślała, że ją odsunie, ale nie. Nie powinnaś się tak bardzo martwić, wyszeptał, a jego oczy na moment spoczęły na jej ustach, zanim znów spojrzał jej w oczy. Przez plecy przeszedł ją dreszcz. Tamtej nocy, gdy matka spała głębokim snem, Ewa została sama z Krzysztofem w kuchni. Próbowała trzymać się z daleka, ale on zbliżył się za bardzo. Dziś wyglądasz pięknie, mruknął. Jej żołądek zawirował. Uśmiechnęła się nerwowo, jakby to była niewinna żartobliwa uwaga. Ale on nie odsunął się. Jego dłoń znalazła jej nadgarstek, lekki, ale stanowczy dotyk. Zamarła, a on też. Czas jakby się zatrzymał. Potem jego oddech stał się głębszy, ciało lekko się pochyliło, a usta dotknęły jej warg. Umysł krzyczał, że to złe, że powinna się odsunąć, zareagować, ale nie zrobiła nic. Następnego ranka słońce wpadało przez zasłony małego mieszkania. Ewa miała zamknięte oczy, próbując przetrawić to, co się wydarzyło. Pocałunek, dotyk jego ust na skórze, wciąż piekły w pamięci. Obróciła głowę i poczuła jego obecność, zbyt blisko. Krzysztof spał spokojnie, jakby nic się nie zmieniło. Ale wszystko się zmieniło. Anna spała po drugiej stronie pokoju, nieświadoma niczego. Ewa próbowała poruszać się ostrożnie, by ich nie obudzić, ale wtedy poczuła, jak jego ręka zsuwa się na jej talię. Zamarła na moment, myśląc, że to sen. Ale palce zacisnęły się lekko, świadomie. Oddech przyspieszył. Nie mogła go odsunąć bez zwrócenia na siebie uwagi. Kropka I wtedy, jakby na ratunek, matka poruszyła się i mruknęła coś we śnie. Krzysztof natychmiast się odsunął, jakby nic się nie stało. Ale Ewa wiedziała, że się stało. Kropka W ciągu dnia Anna z entuzjazmem opowiadała o swoich planach, a Krzysztof spokojnie przeglądał gazetę. Jednak za każdym razem, gdy ich spojrzenia się krzyżowały, Ewa czuła dreszcz przebiegający po ciele. Kropka I znów to się powtórzyło. Gdy zbierała filiżanki, Krzysztof zbliżył się zbyt blisko. Kropka, Spałaś dobrze, Ewa? Wyszeptał tuż za nią. Serce zamarło. Jego głos był zbyt pewny siebie. Kropka Rzuciła mu szybkie spojrzenie. Patrzył na nią z niewinną miną, ale ona wiedziała, że to tylko gra. Cieszył się tym. Kropka Kolejne dni były próbą cierpliwości. Za każdym razem, gdy matka nie była w pobliżu, Krzysztof znajdował pretekst, by ją dotknąć, subtelnie, niemal niezauważalnie dla innych, ale Ewa czuła to doskonale.
Pewnego popołudnia, pomagając matce w kuchni, przeszedł za nią i lekko przesunął rękę po jej dolnych plecach. To był tylko moment, ale wiedziała, że to nie przypadek. Udawała, że nie zauważyła. Tamtej nocy atmosfera w mieszkaniu stała się nie do zniesienia. W łóżku próbowała zasnąć szybciej niż oni, ale ciepło jego ciała nie pozwalało się wyciszyć. Wtedy znów poczuła jego dłoń, powoli przesuwającą się po jej ramieniu, aż znalazła jej dłoń. Całe ciało zesztywniało, nie mogła się ruszyć. On zbliżył się, gorący oddech muśnięciem dotknął jej szyi, serce zaczęło bić jak oszalałe, a gdy jego usta dotknęły skóry, nie powstrzymała go. Następnego dnia gorąca woda z prysznica spływała po jej ciele, ale nie była w stanie zmyć obrazów z poprzedniej nocy. Zamknęła oczy, próbując wyrzucić je z pamięci, ale nie mogła, zapisały się w niej na zawsze. Wyszła z łazienki i skierowała się do kuchni, gdzie Krzysztof parzył kawę, jakby nic się nie stało. Dzień dobry, Ewa, powiedział spokojnym, pewnym głosem. Zamarła w progu, owinięta tylko ręcznikiem. Jego oczy powoli przesuwały się po jej szyi, ramionach, jeszcze mokrych nogach. Wyraz twarzy pozostał obojętny, ale ona czuła, że widzi ją inaczej. Widziała i czuła. Będziesz mnie unikać? Zapytał niemal szeptem. Przełknęła ślinę i wyszła, nie odpowiadając. Ale on znał odpowiedź, tak jak i ona. Noc zapadła szybko, ale sen nie przyszedł. Leżała w łóżku, próbując ignorować spokojny oddech Krzysztofa obok siebie, każdy centymetr jej ciała czuł jego bliskość. I znowu jego dłoń powoli przesuwała się po udzie pod kołdrą. Zamarła. Palce powoli wspinały się, jakby czekały na reakcję, ale ona nie mogła się ruszyć. Słyszała spokojne oddychanie matki po drugiej stronie ściany, śpiącej nieświadomej tego, co działo się tuż obok. Umysł krzyczał, by coś zrobić, ale ciało pozostało nieruchome. On pochylił się, jego twarz była tak blisko, że czuła gorąco jego oddechu. Usta musnęły jej ramię, a ona zamknęła oczy mocno, nie mówiąc nic, nie robiąc nic. Jego ręka kontynuowała swoją wędrówkę, badając skórę z ostrożnością. Drżała, ale nie tak, jak powinna. Jej piersi podnosiły się i opadały szybko, choć bez dźwięku. Nie mogła robić hałasu, nie teraz. Wtedy matka poruszyła się lekko, przewracając się na bok i mamrocząc coś we śnie. To wystarczyło, Krzysztof natychmiast się odsunął, ale nie do końca. Jego palce wciąż ledwie dotykały jej skóry, przypominając, że to jeszcze się nie skończyło. On wiedział, ona też. Następnego ranka napięcie było tak gęste, że można było je ciąć nożem, ale Krzysztof zachowywał się, jakby nic się nie stało. Matka z entuzjazmem opowiadała o wydarzeniach w centrum miasta, kompletnie nieświadoma dramatu pod własnym dachem. A Ewa nie mogła przestać się zastanawiać, co by się stało, gdyby się dowiedziała. Gdyby znała prawdę. Gdy matka wyszła na zakupy, Ewa zostawiła niedopitą kawę i zamknęła się w pokoju.
Oczywiście, że on przyszedł za nią. Stała oparta o ścianę, czując, jak serce bije nierówno z każdym szybkim oddechem. On zatrzymał się w progu, spoglądając na nią intensywnie. Kropka, Ewa, powiedział cicho. Kropka, zamknęła gardło, nie odpowiadając. On zrobił krok bliżej, potem jeszcze jeden, aż poczuła jego ciepło. Nie ruszyła się. Kropka, jego palce delikatnie przesunęły się po jej policzku, niemal muśnięcie, ale wystarczające, by ją zatrząść. Kropka, powiedz, że mnie nie chcesz, wyszeptał. Kropka, jej usta lekko się rozchyliły, a pocałunek był inny niż wcześniej, bez poczucia winy, bez oporu. Tym razem to ona go chciała. Kropka, od tego dnia wszystko się zmieniło. Krzysztof przestał udawać, gdy matka była w domu, nadal grał idealnego męża, ale kiedy zostawali sami, gra stawała się coraz bardziej bezczelna i niebezpieczna. Muśnięcia w kuchni, szeptane słowa, spojrzenia trwające za długo przy stole. Ewa przestała się temu opierać. Czekała na to, szukała tego, on to wiedział i to go bawiło, karmiło. Kropka, gra trwała dniami, tygodniami, aż w końcu doszli za daleko. Kropka, była gorąca, letnia noc. Matka zasnęła wcześnie, zmęczona. Ewa przewracała się na łóżku, nie mogąc złapać snu, czując ciężar napięcia w każdym kawałku ciała. Nagle poczuła, jak materac lekko się ugina. Serce zabiło mocniej. Wiedziała, co się zaraz stanie. Kropka, gdy się obróciła, ich twarze były zaledwie centymetry od siebie. Kropka, Ewa, wyszeptał. Kropka, całe ciało stanęło w gotowości, umysł krzyczał, by uciekać. Ale jej ręce pozostały nieruchome. Kropka, i wtedy to ona pocałowała jego usta. Kropka, słońce jeszcze nie wstało, kiedy otworzyła oczy. Pokój był pogrążony w półmroku, ale nie potrzebowała światła, by wiedzieć, co się stało. Czuła to na skórze, w każdym przyspieszonym uderzeniu serca. Powietrze było gęste, duszące, a przez chwilę miała wrażenie, że się dusi. Kropka, powoli podniosła się z łóżka, ciężko oddychając, czując ciężar minionej nocy na ramionach. Obróciła głowę i tam był on, Krzysztof, śpiący spokojnie, jakby nic się nie zmieniło. Kropka, ale wszystko się zmieniło. Przekroczyła granicę, której nigdy nie będzie mogła wymazać. Kropka, próbowała wyjść z łóżka cicho, by nie obudzić matki, która spała nieświadoma wszystkiego na drugim końcu pokoju. Ale w momencie ruchu poczuła jego rękę przesuwającą się po talii. Zamarła. Myślała, że jeszcze śpi, że to przypadek, ale palce zacisnęły się świadomie. Oddech się złamał. Nie mogła go odsunąć bez zwrócenia uwagi matki. Kropka, i wtedy, jakby los się do niej uśmiechnął, matka poruszyła się we śnie, lekki obrót, cichy jęk, i to wystarczyło. Krzysztof odsunął się natychmiast, z taką samą naturalnością i pewnością, z jaką zawsze to robił, jakby wiedział, że to jeszcze się nie skończyło. Kropka, następnego ranka atmosfera była jak zwykle, a matka rozmawiała bez przerwy o planach na dzień. Krzysztof przeglądał gazetę z niewzruszoną miną. Ale Ewa znała prawdę.
Za każdym razem, gdy ich spojrzenia się krzyżowały, przeszywał ją dreszcz, bo wiedzieli oboje. Kiedy matka wyszła na zakupy, odłożyła niedokończoną kawę i zamknęła się w pokoju. Oczywiście, on przyszedł za nią. Stała oparta o ścianę, czując, jak serce bije nierówno z każdym szybkim oddechem. On zatrzymał się w progu, spoglądając na nią intensywnie. Ewa, powiedział cicho. Zamknęła gardło, nie odpowiadając. On zrobił krok bliżej, potem jeszcze jeden, aż poczuła jego ciepło. Nie ruszyła się. Jego palce delikatnie przesunęły się po jej policzku, niemal muśnięcie, ale wystarczające, by ją zatrząść. Powiedz, że mnie nie chcesz, wyszeptał. Jej usta lekko się rozchyliły, a pocałunek był inny niż wcześniej, bez poczucia winy, bez oporu. Tym razem to ona go chciała. I wtedy wszystko się rozpadło. Co się tutaj dzieje? Głos Anny przeszył pokój jak grom z jasnego nieba. Obie odwróciły się gwałtownie. Matka stała w drzwiach, oczy szeroko otwarte, twarz wykrzywiona niedowierzaniem, a potem wstrętem. Jak mogłaś mi to zrobić? Krzyknęła, a słowa uderzyły w Ewę jak nóż. Próbowała się zbliżyć, ale matka cofnęła się, jakby dotyk sprawiał jej ból. Wynoś się stąd. Wrzasnęła, a echo jej krzyku odbiło się od ścian mieszkania. Ewa wiedziała, że straciła wszystko. To była jej ostatnia noc w tym domu. Spakowała plecak, zabrała to, co mogła i wyszła. Nie miała dokąd pójść, nie miała nikogo. Krzysztof zniknął, matka nigdy nie odebrała telefonu. Życie zamieniło się w pustkę. Po raz pierwszy zrozumiała, co znaczy być naprawdę samą. Miesiące mijały. Znalazła małe mieszkanie na obrzeżach Krakowa. Pracowała rano w kawiarni, wieczorami studiowała, próbując poskładać życie na nowo. Ale przeszłość nigdy nie znika całkowicie. Czasem, idąc ulicą, czuła znajomy zapach albo słyszała głos, który przypominał jego. W takich chwilach uświadamiała sobie, że bez względu na to, jak bardzo będzie chciała uciec, część niej na zawsze pozostanie z tym, co się stało. A gdzieś tam, w cieniu, czaiła się tajemnica, która jeszcze nie została rozwiązana. Wieczorne światła uliczne migotały, tworząc na brukowanych uliczkach Kazimierza złudzenie, że czas zatrzymał się gdzieś pomiędzy przeszłością a teraźniejszością. Ewa szła powoli, zbyt wiele myśli kłębiło się w jej głowie. Mieszkała teraz w niewielkiej kawalerce na obrzeżach Krakowa, gdzie starała się układać życie na nowo. Praca w kawiarni przy Plantach dawała jej poczucie stabilności, choć serce wciąż było rozdarte. Wieczór kusił zapachem świeżo mielonej kawy i pieczonych ciastek, ale Ewa nie miała dziś ochoty na przyjemności. W mieszkaniu czekała na nią sterta książek i notatek, które miały pomóc jej zdać egzaminy na studia. Jednak myśli uciekały gdzieś w przeszłość, do tamtej nocy, do Krzysztofa i Anny. Ewa zatrzymała się na moment przed lustrem w przedpokoju.
Jej odbicie było wyraźne, ale w oczach widać było zmęczenie i niepokój. Miała na sobie prostą sukienkę w kolorze butelkowej zieleni, która delikatnie opinała jej sylwetkę. Szpilki odłożyła już dawno temu do pudła, teraz nosiła wygodne baleriny, które pozwalały jej przemieszczać się po mieście bez bólu stóp. Na szyi mienił się srebrny naszyjnik z małym, delikatnym krzyżykiem, który dostała od babci, jedyne świadectwo dzieciństwa, jakie pozostało. Czas się ogarnąć, dziewczyno, mruknęła do siebie z ironią, poprawiając włosy, które mimo wysiłków miały wciąż tendencję do puszenia się. Zanim zdążyła usiąść do książek, usłyszała dźwięk telefonu. Na ekranie pojawiło się nieznany numer. Z wahaniem odebrała. Halo? Ewa? To ja, Marek. Marek, jej najlepszy przyjaciel ze szkoły, który od lat mieszkał w Warszawie, a teraz wrócił do Krakowa. Jego głos był ciepły, ale z niepokojem. Marek? Co się dzieje? Musimy się spotkać. To ważne. Ewa poczuła, jak serce zaczyna bić szybciej. Po chwili namysłu zgodziła się. Umówili się w kawiarni, gdzie kiedyś spędzali razem godziny, planując przyszłość i śmiejąc się do rozpuku. Kawiarnia tętniła życiem. Marek siedział już przy stoliku, popijając czarną kawę. Jego dłonie były lekko zaciśnięte, a twarz poważna. Coś się dzieje, prawda? Zapytała Ewa, siadając naprzeciwko. Tak, odparł, spuszczając wzrok. Chodzi o Krzysztofa. Ewa poczuła, jak zimny dreszcz przebiega jej po plecach. Co z nim? To nie było przypadkowe. On, on nie jest tym, za kogo się podawał. Ewa zacisnęła usta. Wiem. Otrzymałem informacje, które mogą cię zainteresować, Marek wyciągnął z kieszeni kopertę. To dowody na coś, co może wszystko zmienić. Ewa spojrzała na kopertę, a potem na Marka. Co ty wiesz? Marek wziął głęboki oddech. Krzysztof nie jest zwykłym facetem. Ma powiązania z ludźmi, o których lepiej nie mówić głośno. I to nie tylko biznesy, to coś znacznie mroczniejszego. Ewa poczuła, jak świat wiruje. Musimy się spotkać jutro w południe. Dam ci więcej szczegółów. Gdy Marek wstał i wyszedł, Ewa została sama z kopertą w ręku. Drżała lekko, ale też czuła, że to może być początek czegoś nowego, szansy na odkrycie prawdy i odzyskanie kontroli nad własnym życiem. Ale czy była na to gotowa? Następnego dnia, gdy słońce wzeszło nad Krakowem, Ewa czuła mieszankę niepokoju i determinacji. Zanim wyszła z mieszkania, spojrzała w lustro i uśmiechnęła się do siebie. Może nie była jeszcze gotowa na wszystko, ale na pewno nie zamierzała się poddać. Właśnie wtedy na jej telefon przyszła wiadomość: uważaj na to, co znajdziesz. Nie każdy chce, żeby prawda wyszła na jaw.
Ewa stanęła jak wryta, a za oknem miasto budziło się do życia, nieświadome burzy, która miała się wkrótce rozegrać. I tak zaczynał się zupełnie nowy rozdział, pełen tajemnic, zagrożeń i walki o siebie. Ale jedno było pewne, Ewa nie zamierzała już nigdy więcej być niewidzialna. W cieniu ulic Krakowa czaiła się prawda, a ona miała zamiar ją odkryć, nawet jeśli cena okazałaby się zbyt wysoka. Wieczór nad Krakowem rozlewał się powoli, rozświetlając brukowane uliczki delikatnym blaskiem latarni. Ewa wracała do swojego niewielkiego mieszkania na Kazimierzu, trzymając w dłoni kopertę od Marka. Serce biło jej szybko, ale w głowie kłębiły się sprzeczne emocje, ciekawość, strach, niepewność. Co takiego mogło się kryć w tej kopercie? Gdy zamknęła drzwi za sobą, rozpakowała ostrożnie zawartość. W środku znalazła kilka zdjęć, fragmenty dokumentów oraz nagranie na pendrivie. Na zdjęciach Krzysztof był w towarzystwie ludzi, którzy nie wyglądali na zwykłych biznesmenów, raczej na kogoś, kto zna się na rzeczy, ale w cieniu. Zdjęcia przedstawiały także tajemnicze spotkania i wymianę kopert. Ewa poczuła zimny dreszcz. Otworzyła laptopa i włączyła nagranie. Na ekranie pojawił się obraz ukrytej kamery, rozmowa Krzysztofa z nieznanym mężczyzną, pełna półsłówek i zaszyfrowanych wiadomości. To nie może być prawda, pomyślała, ale wiedziała, że musi iść dalej. Następnego dnia umówiła się z Markiem ponownie, w małej kawiarni na Starym Mieście. To, co znalazłaś, to dopiero początek, powiedział Marek, spoglądając na nią poważnie. Krzysztof jest zamieszany w coś naprawdę złego. Ewa słuchała uważnie, czując, jak jej umysł zaczyna układać puzzle. Ale dlaczego? Dlaczego miałby robić coś takiego? Zapytała, próbując zrozumieć motywy mężczyzny, którego kiedyś znała tylko jako męża swojej matki. To nie tylko kwestia pieniędzy czy władzy, odpowiedział Marek. To osobista sprawa. Ktoś z jego przeszłości ciągnie za sznurki i on nie ma wyboru. Wtedy do kawiarni weszła kobieta. Miała na sobie elegancki płaszcz, a jej spojrzenie było przenikliwe. Zbliżyła się do stolika i spojrzała prosto na Ewę. Ewo, musimy porozmawiać, powiedziała spokojnie, ale z wyczuwalnym napięciem w głosie. Ewa spojrzała na Marka, który skinął głową. To Dorota, dziennikarka, która od miesięcy śledzi sprawę Krzysztofa, wyjaśnił. Dorota usiadła i wyciągnęła z torby kolejne dokumenty. Mam coś, co może cię zainteresować. Krzysztof nie działa sam. To część większej sieci, mówiła cicho, ale stanowczo. Ewa poczuła, jak adrenalina zaczyna krążyć w jej żyłach. Co teraz? Zapytała. Teraz musimy być ostrożni. Ale też działać szybko, odpowiedziała Dorota. Jeśli chcesz, pomogę ci odkryć prawdę. Wieczorem, gdy Ewa wróciła do mieszkania, poczuła, że coś jest nie tak. Drzwi były lekko uchylone. Serce zabiło jej mocniej. Ostrożnie weszła do środka. Kto tam jest?
Zawołała, ale odpowiedziała jej tylko cisza. W kącie pokoju zauważyła pozostawioną kartkę. Nie jesteś sama, ale uważaj, komu ufasz. Ewa zrozumiała, że jej życie właśnie wkroczyło na zupełnie nową ścieżkę, pełną niebezpieczeństw i tajemnic. Ale tym razem nie była już bezbronna. Miała sojuszników i siłę, by walczyć. A w cieniu miasta, daleko od świateł, ktoś obserwował każdy jej ruch, czekając na moment, by znowu uderzyć. Jeszcze zanim pierwsze promienie słońca rozproszyły nocną mgłę nad Krakowem, Ewa siedziała przy kuchennym stole, wpatrując się w kartkę z tajemniczą wiadomością. Nie jesteś sama, ale uważaj, komu ufasz. Te słowa odbijały się echem w jej głowie niczym dzwony na Wawelu. Ktoś ją obserwował, ktoś wiedział więcej, a ona nie miała pojęcia, kto jest przyjacielem, a kto wrogiem. Jej mieszkanie pachniało świeżo parzoną kawą, a na stole leżały rozrzucone dokumenty, zdjęcia i notatki. Sukienka, którą miała na sobie, była prosta, czarna, podkreślająca szczupłą sylwetkę. Na stopach nosiła delikatne baleriny, a na nadgarstku błyszczała srebrna bransoletka, prezent od babci, teraz jej talizman. Włosy, lekko falowane, opadały swobodnie na ramiona, a na ustach gościł subtelny, naturalny makijaż, który dodawał jej tajemniczości, lecz nie ukrywał prawdziwej twarzy. Nagle jej telefon zaczął dzwonić. Na ekranie pojawił się numer Marka. Ewa, musimy się spotkać, usłyszała w słuchawce pośpieszny głos przyjaciela. Mam coś nowego, coś, co może ci pomóc. Spotkali się w małym, kameralnym barze na ulicy Szerokiej. Marek wyglądał na spiętego, co w jego przypadku było rzadkością. Dorota miała rację, zaczął bez wstępów. Krzysztof jest tylko pionkiem w większej grze. Ktoś zorganizował wszystko, by cię zastraszyć. Ewa poczuła, jak napięcie rośnie. Ale kto? Marek zawahał się, zanim odpowiedział, nie wiem dokładnie, ale mam podejrzenia, że to ktoś z twojej przeszłości. Ewa zmarszczyła brwi. Przeszłość? Co mogło się kryć za tym enigmatycznym stwierdzeniem? Musimy dowiedzieć się więcej, powiedziała zdecydowanym tonem. Nie mogę pozwolić, by ktokolwiek decydował o moim życiu. Nagle do baru weszła kobieta w czerwonym płaszczu, której sylwetka była łatwo rozpoznawalna, Dorota. Mam nowe informacje, powiedziała, siadając przy stole. Oto dokumenty, które znalazłam. Krzysztof nie tylko handluje informacjami, ale jest też powiązany z grupą, która od lat działa w cieniu miasta. Ewa otworzyła dokumenty i zaczęła czytać. Jej oczy rozszerzyły się ze zdumienia. To znacznie poważniejsze, niż myślałam, szepnęła. Dorota skinęła głową.
Musimy działać szybko, zanim oni zdążą zareagować. W tym momencie w barze zgasło światło, a na ścianach pojawiły się cienie, które zdawały się tańczyć w rytm bicia serca Ewy. O co chodzi? Zapytała, czując narastający niepokój. To ostrzeżenie, odpowiedział Marek. Już wiedzą, że się interesujemy. Ewa poczuła, jak adrenalina zalewa jej ciało. Wiedziała, że dalsza droga będzie pełna niebezpieczeństw, ale tym razem nie zamierzała się cofnąć. Gdy światła wróciły, wszyscy spojrzeli na siebie z nowym zrozumieniem. Byli już drużyną, której celem była prawda. Za oknem noc powoli ustępowała miejsca porankowi, a Kraków budził się do życia, nieświadomy walki, która miała się toczyć w jego cieniu. Na ulicach miasta, gdzie historia mieszała się z teraźniejszością, Ewa poczuła, że zaczyna się coś, co na zawsze odmieni jej życie. I choć nie wiedziała jeszcze, kto stoi po jej stronie, a kto przeciwko niej, była gotowa stawić czoła wszystkim wyzwaniom. Bo czasem to, co ukryte w ciemnościach, musi wyjść na światło dzienne, nawet jeśli cena będzie najwyższa. Pierwsze promienie słońca przebijały się przez szczeliny w starych, drewnianych żaluzjach, malując na ścianach mieszkania Ewy wzory niczym tajemnicze runy. W powietrzu unosił się zapach świeżej kawy, a na stole leżały rozsypane notatki i dokumenty, świadectwa nowej, niebezpiecznej drogi, na którą dziewczyna właśnie weszła. Ewa siedziała skulona w fotelu, otulona miękkim, granatowym swetrem, który kontrastował z jej jasną, delikatną skórą. Włosy miała związane luźnym koczkiem, a na ustach pojawił się lekki cień uśmiechu, mieszanka determinacji i niepewności. Na stopach miała zamszowe botki z delikatnym obcasem, które idealnie pasowały do jej casualowego stylu, a na szyi błyszczał srebrny naszyjnik, którego blask zdawał się rozpraszać mrok otaczającej ją rzeczywistości. Dzwonek do drzwi przerwał ciszę. Serce Ewy zabiło mocniej. Ostrożnie podeszła do drzwi i uchyliła je nieco, by zobaczyć stojącego na korytarzu Marka. Cześć, powiedział cicho, a w jego oczach było coś, co przypominało troskę i napięcie. Wchodź, odpowiedziała, odsuwając drzwi szerzej. Marek wszedł, trzymając w ręku niewielką teczkę. Usiadł przy stole i wyciągnął z niej zgrubne kopie dokumentów. Sprawdziłem to, co znalazłaś, zaczął. I to, co teraz ci pokażę, może wstrząsnąć twoim światem. Ewa wzięła do ręki pierwszą kopię, raport z monitoringu bankowego Krzysztofa. Kwoty przelewów, tajemnicze transakcje, które nie miały żadnego uzasadnienia. To wygląda na pranie brudnych pieniędzy, powiedziała z zimnym dreszczem. Ale dlaczego? Bo jest ktoś wyżej, odparł Marek. Ktoś, kto ciągnie za sznurki i nie cofnie się przed niczym.
Wtedy do mieszkania weszła Dorota, niosąc ze sobą laptopa i kolejną porcję papierów. Jej czerwony płaszcz kontrastował z szarością poranka, a w oczach miała iskrę determinacji. Mam coś jeszcze, powiedziała, siadając obok. To nagrania rozmów Krzysztofa z ludźmi, których lepiej nie znać. Ewa włączyła laptopa. Z ekranu wydobywał się głos Krzysztofa, zimny i wyrachowany, rozmawiający o planach, które mogły zagrozić nie tylko jej rodzinie, ale i wielu niewinnym ludziom. To więcej niż myślałam, wyszeptała, czując, jak wzbiera w niej fala gniewu. Musimy to zgłosić, zaproponował Marek. Ale zanim to zrobimy, musimy się zabezpieczyć. Oni mogą się domyślić, że ktoś się wtrąca. Ewa skinęła głową i zerknęła przez okno. Miasto budziło się powoli, a ona czuła, że jej życie właśnie zmienia się na zawsze. W tym momencie telefon zadzwonił po raz kolejny. Na wyświetlaczu pojawił się numer nieznany. Ewa odebrała z drżącym głosem. Ewa, usłyszała znajomy, ale zimny głos. Myślisz, że możesz igrać z ogniem i nie doznać poparzenia? Linia się rozłączyła. Ewa spojrzała na Marka i Dorotę z determinacją w oczach. To się dopiero zaczyna. Za oknem Kraków tętnił życiem, nieświadomy cieni, które powoli zacieśniały swoje sidła wokół młodej kobiety. Tajemnica, którą odkryła, była niebezpieczna i wciągała ją coraz głębiej. A gdzieś tam, w mroku, ktoś uśmiechał się złośliwie, gotów na kolejny ruch w tej grze, której stawką było wszystko.